Zapraszamy na pokaz mody regionalnych strojów ludowych pod tytułem Nasze Małe Ojczyzny. Pokaz przygotowali wolontariusze z prywatnego technikum zawodowego w Nowym Sączu. Kolejno zobaczymy prezentację strojów krakowskiego, gorlickiego, śląskiego, rzeszowskiego, lubelskiego oraz stroje lachowskie, łąckie i podhalańskie. Podczas prezentacji będzie można usłyszeć krótkie noty etnograficzne na temat każdego ze strojów. Serdecznie zapraszamy.
I kochani Państwo, przed Państwem Ewelina, Zuzanna i Maksymilian. Prezentują oni dzisiaj strój krakowski. Strój krakowski to jeden z najbardziej rozpoznawalnych strojów ludowych w naszym kraju. Przez długi czas uznawany był za strój narodowy. Gorące brawa, kochani Państwo. Do tej rangi podniósł go między innymi udział krakowskich kosynierów w powstaniu kościuszkowskim. Maksymilian nosi białą lnianą koszulę, ozdobioną pod szyją czerwonymi tasiemkami. Założył też długi kaftan bez rękawów, szyty z ciemnego sukna, z czerwonym podbiciem, obszyty dekoracyjnymi chwościkami i guzikami. Portki, czyli jasne płócienne spodnie, czerwone prążki nosi wypuszczone w buty. Ewelina i Zuzanna na śnieżno-białą, ozdobioną angielskim haftem koszulę zakładają aksamitny gorset wyszywany kolorowym haftem. Przystrojony błyszczącymi różnobarwnymi cekinami, koralikami, chwościkami, tasiemkami i wstążeczkami. Kwiecistą, marszczoną spódnicę przewiązuje się w pasie białym, tiulowym fartuszkiem zwanym zapaską, którego ozdobą jest haft angielski. Uzupełnieniem stroju są naturalne korale, które pięknie kontrastują z bielą koszuli. Nakryciem głowy dziewczyn są wianki ze sztucznych kwiatów przybrane kolorowymi, spływającymi na plecy wstążkami. Kochani Państwo, gorące brawa. Ewelina, Zuzanna i Maksymilian prezentują przed Państwem strój krakowski.
Szanowni Państwo, teraz Patryk i Patrycja prezentują strój pogórzański, gorlicki. Patryk, na strój męski składa się biała sukmana, czyli cuba, oraz błękitna kamizelka. Spodnie letnie i codziennego użytku szyto z płótna zgrzebnego, lnianego lub konopnego, a świątecznie z sukna błękitnego lub granatowego. Patrycja, na strój kobiecy składa się następujące elementy. Koszula z lnianego płótna, fartuch, czyli spódnica marszczona w pasie, ozdobiona dołem białym haftem z białą do tego zapaską.
Na koszulę wkładano gorsety, silnie wycięte, sznurowane, zdobione drobnymi tackami, później także różnymi koralikami. Strój uzupełniały korale. Patryk i Patrycja, dziękujemy serdecznie.
Kochani Państwo, przed Państwem Agnieszka i Paweł, którzy zaprezentują strój śląski. Agnieszka. Koszula zwana kabotkiem uszyta jest z cienkiego białego płótna. Przy szyi i rękawach sięgających łokci wykończona jest szerokimi kryzami w delikatnej koronki. Dziewczyna nosi suto marszczoną długą spódnicę, która przepasuje jedwabną zapaską zdobioną malowanymi motywami kwiatowymi. Na kabotek zakłada wierzcheń, czyli sukienny gorset, który zdobią kolorowe sznureczki przy zapięciu oraz obszyta wokół dekoltu kwiecista wstążka ułożona z fałdki. Uzupełnionym stroju są czerwone korale. Młode, niezamężne dziewczęta chodziły z odkrytą głową, a włosy splatały w jeden warkocz, który związywało się gładką wstążką w kolorze wiśniowym, niebieskim albo zielonym. Agnieszce dzisiaj towarzyszy Paweł w górniczym stroju galowym. Paradny strój górniczy składa się z marynarki oraz czaka z pióruszem. Mundur jest uszyty z krępy z dodatkowymi naszywkami z aksamitu na mankietach, ramionach, kołnierzach i piersiach. Dodatkowymi elementami są aplikacje ze złotej nici. Górniczy stopień można poznać po kolorze pióropusza. Na czaku czerwone pióropusze są zarezerwowane dla muzyków górniczych, orkiestr i biało-czerwone dla kapelmistrzów. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że do wykonania jednego pióropusza potrzeba aż dwieście gęsich piór. Agnieszka i Paweł w strojach góralskich, gorące brawa, kochani Państwo.
Zapraszamy Wiolettę, Karolinę i Patryka. Wioletta i Karolina zaprezentują strój lubelski. Młode dziewczęta najczęściej chodziły z gołymi głowami. Włosy zaplatało się w warkocze, w które wplatało się kolorowe wstążki. Czasami też wpinało się w kwiaty albo ozdabiało głowę spinkami. Kobieca koszula miała krój przymarkowy. Pierwszym koszu- Pierwsze koszule szyło się z lnu samodziałowego. Materiał był cienki i dobrze wybielony. Potem do szycia koszul wykorzystywało się bawełniane płótno. Pod szyją koszule były wykończone dużym wykładanym kołnierzykiem.
Z prostokątnymi rogami. Kołnierzyk wiązało się za pomocą wstążeczek, najczęściej czerwonych albo zielonych. Rękawy koszuli były szerokie, zakończone dopasowanymi mankietami. Patryk prezentuje strój rzeszowski. Strój męski składał się z płóciennej koszuli i portek zrobionych z sukna, tak zwanej sukienianki, w kolorze niebieskim. Zdobieniem kamizelki były przyszywane wzdłuż guzików małe kolorowe pomponiki. Wielkie brawa dla Violetty, Karolina i Patryka.
Kochani Państwo, przed Państwem Beata, która dzisiaj, Beatka, przepraszam, zaprezentuje strój z okolic Librantowa. Librantowianie kultywują tradycję lachów sądeckich. W tradycyjnym stroju panieńskim charakterystyczne były ciemne, czarne, granatowe, rzadziej bordowe, najczęściej aksamitne gorsety z owalnym dekoltem i niedużymi półokrągłymi, lekko zachodzącymi na siebie kaletkami. Przednie krawędzie usztywniano stalkami i zapinano na haftki. Do stroju wyjściowego zakładano spódnicę, farbówki z domowych płócien, ręcznie barwionych i drukowanych w jasne, drobne wzorki. Beatka z Librantowej, gorące brawa!
Wielkie brawa dla Madzi, która prezentuje strój podegródzki. Koszule damskie szyło się z cienkiego, dobrze wybielonego samodziału lnianego. Koszula była kroju przyramkowego, na materiały pojawiały się gęste hafty przedstawiające motywy kwiatowe i listki. Gorset damski szyło się z czarnego aksamitu. Gorset był lekko dopasowany do kobiecej figury, miał niewielki dekolt i sięgał do linii pasa. Do dolnego brzegu doszywało się niewielkie kaletki. Gorsety obszywało się koralikami albo cienkimi sznureczkami dla ozdoby. Na plecach i przodach wyszywało się drobnymi koralikami motywy kwiatowe na charakterystycznej, esowatej gałązce. Gorset usztywniało się prętami zakończonymi mosiężnymi kulkami, a całość zapinało się na haftki. Do pierwszych dekad dwudziestego wieku kobiety nosiły buciki z miękką cholewą. Cholewa, cholewka w okolicy kostki była karbowana, podobnie jak w przypadku butów noszonych przez mężczyzn. Do butów zakładano się onucki, potem pojawiała się moda na czarne trzewiki na wysokim obcasie. Wielkie brawa dla Magdy.
I kochani Państwo, przed Państwem Paulinka, która zaprezentuje strój regionalny Górali Łąckich.
Panny zakładały gorsety i ozdobne białe koszule. Kobiece koszule ozdabiało się haftem angielskim, najczęściej z motywem roślinnym. Gorset nakładany na koszulę był w kolorze czarnym, bordowym lub granatowym. Przed drugą wojną światową górale łęccy zaczęli nosić spódnice krakowskie, które obowiązują jako tradycyjny strój do dziś. Spódnice krakowskie są dużo krótsze, bo tylko do kolan i nie nosiło się do nich zapasek. Utrzymały się za to białe halki, które lekko wystają spod spódnicy. Kobiety ubierały na nogi skórzane kierpce. Bogatsze obywatelki chodziły w skórzanych butach z cholewami, potem przyszła moda na trzewiki. Największą oznaką zamożności kobiety były noszone przez nią prawdziwe korale. Zwracano uwagę na nie tylko prawdziwość, ale również na ilość sznurów, kolor i wielkość paciorków. Najcenniejsze były duże korale o różowym zabarwieniu. Paulina i strój regionali górali łąckich.
Na zakończenie Ania i Jasia zaprezentują stroje podhalańskie. Koszula damska była kroju przymarkowego. Szyło się ją z fabrycznego płótna lnianego albo z tkaniny batystowej. Kobiece koszule w stroju podhalańskim były bardzo bogato zdobione, zwłaszcza te, które ubierało się do gorsetu. Zazwyczaj gorsety były z aksamitu, podszywane lnianym płótnem, ale spotykało się także gorsety z jedwabiu. Popularnym motywem zdobniczym na gorsetach były rośliny. Gorset posiadał na przedzie sznurowanie, używało się szerokiej czerwonej wstążki, która wiązało się na dole albo na górze w dużą kokardę. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego stulecia z podhalańskiego stroju kobiecego zniknęły zapaski. Zaczęto za to nosić wielokolorowe spódnice. Pod spódnicą dziewczyny nosi, nosiły białą halkę zwaną fartuchem, a na szyi sznury czerwonych korali. Wielkie brawa dla Ani i Asi.